Szanowni Państwo, spotykamy się w dniu dzisiejszym podczas obchodów Dnia Strażaka w Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Ostrołęce. Obecni są tutaj funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej, jak też strażacy i druhowie z Ochotniczych Straży Pożarnych naszego regionu. Służba w naszych formacjach to ciągłe trwanie na posterunku niesienia pomocy mieszkańcom, ale również szkoleniach, doskonaleniach, ćwiczeniach oraz wykonywaniu zadań gospodarczych i profilaktycznych. Działania, o których wspomniałem, odzwierciedlają się w pozytywnym dostrzeganiu naszych formacji i klasyfikowaniu nas na czołowym miejscu rankingu podmiotów zaufania społecznego. Chciałbym w tym miejscu podziękować strażakom naszym państwowym oraz ochotnikom, którzy uczestniczyli w usuwaniu 1291 zdarzeń poprzedniego roku. Wasze zaangażowanie zostało zauważone i znalazło odzwierciedlenie w przyznanych odznaczeniach, wyróżnieniach oraz nagrodach rzeczowych. Na wasze ręce składam najserdeczniejsze podziękowania i gratulacje. Szanowni Państwo, 31 grudnia 1994 roku ówczesny komendant główny Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadier Feliks Dela zameldował prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej, premierowi rządu, szefowi Biura Bezpieczeństwa Narodowego i ministrowi spraw wewnętrznych, że zgodnie z artykułem 127 ustawy o Państwowej Straży Pożarnej z dniem 1 stycznia 1995 roku uruchomiłem Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy, stanowiący integralną część organizacji bezpieczeństwa wewnętrznego państwa. W trakcie trwania 30-letniego okresu w skład Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego w naszym powiecie weszło 24 jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych, w tym ostatnio włączona Ochotnicza Straż Pożarna Ostrołęka. Jednostki te charakteryzują się sprzętem i wyszkoleniem odpowiednim dla standardów krajowego systemu. Trzeba w tym momencie wspomnieć również o jednostkach spoza systemu, gdyż jest ich 56 i stanowią one duże zaplecze i dopełnienie ratowniczo-gaśnicze systemu. Chciałbym serdecznie podziękować władzom, zarówno państwowym, jak i samorządowym, za współpracę pomiędzy naszymi podmiotami. Pomoc finansowa, którą wkładacie, docenia naszą działalność i podnosi jej jakość. W roku 2024 władze samorządowe zakupiły z dofinansowaniem 7 samochodów ratowniczo-gaśniczych i przekazało je do dyspozycji jednostkom Ochotniczych Straży Pożarnych. Liczę na dalszą owocną współpracę w realizacji zadań sprzyjających wspólnemu celowi, jakim jest zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańcom naszych powiatów.
Gratuluję również. Pięknie się prezentuje do swojej piersi.
Gratulacje. Dalej.